Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Rivool i jest dzisiaj ze mną. Wow!
Baristo, cześć. Zajebali mi buty.
Mam żelazny miecz!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
No dobra, widzę cię, biegnij.
Jezus, lagi mam. Gdzie ty jesteś? Nie wiem, przez ciebie biegnę?
Za tobą! Tak, biegnij.
Dobra.
A jest. Ty szkielet tu jest.
No, boję się. No i okej, witamy was w drugim już odcinku z serii Survival Games.
Drugim?
Dobra, tak, drugi. Jezus, jakie lagi mam.
Spoko, nie lagi. To fraps ci laguje.
No niestety. Dobra, to w którą stronę idziemy? Czekaj, bo tam był spawn.
Masz żarcie?
Czekaj, tu jakaś skrzynia jest. Ej, chodź, tu skrzynia, jakiś koleś jest. Dawaj, dawaj.
Nie. Tuż, bierz go. To ty masz miecz.
Dobra, chodź, masz miecz.
Zabiłeś go?
Chyba.
<gasps> Zombie!
Jezu, ja myślałem, że to jakiś koleś. Trzymaj miecz.
Nie, nie. Daj.
Fuck, spadł.
Nie, nie spadł.
Nie? Lol.
Jest, no nie. Ej, tu jest skrzynka.
Czekaj, ja tu mam mięsko, chcesz?
Ale opróżniona. No. Nie, mam jabłko chyba.
Masz.
Dobra, daj.
Masz po połowie. Czekaj, sobie to zjem.
Patrz co ja mam, ale nie mam strzału. <laughs>
No ja też mam. <laughs> Lol.
To ty.
Masz strzałę jedno.
Daj.
Się dupę się pogrzebnił.
Będę snajperem. Idziesz?
No już biegnę, biegnę.
Czekaj, bo tu grzybek jest.
Dobra.
Hop.
Poczekaj sobie, tylko zmienię opcję.
Ty tak dawno nie grałem w Minecrafta, że aż mi się chce w niego grać. <laughs> Serio.
No. Jedyne co mi się pasuje w Minecrafcie, to jest chyba tych Survival Games i parkour. Nic więcej.
No, który teraz on.
Dobra, o tu piesek jest. Szkoda, że nie mamy kości. Mam rybę, może go
A tam jest świnka. Ja idę zabić świnkę.
No to... Dobra, to ja idę...
Zostaw.
Ja idę pieska na Ja idę pieska...
Chodź do mnie, kochanie.
Jezu, czemu on ma czerwone oczy?
Chodź.
On mnie nie lubi.
Chodź do mnie. Lol. Ty, gdzie ty jesteś?
Tutaj. Za tobą.
Patrz, owca tam pływa, patrz tam.
Nie, nie patrz się na nią, ona cię zje. Ale naprawdę.
Patrzcie tak.
Dobra, wiesz co? Dobra, co w którą stronę idziemy, bo tutaj będziemy... O, tutaj jest skrzynia, wiem z tego.
To je wieloryb pływa w wodzie.
Chyba? <laughs>
Ty, ja będę kopał węgiel, dobra? <laughs> Zbieraj drewno.
Ej, jakiś koleś.
Gdzie? Uciekaj, zabije nas. Ty głupi jesteś?
Ej, pomóż!
Ty głupi jesteś?
Chodź, ja mam żelazny.
Chodź tu, gnoj, chodź, no chodź, no chodź, no chcesz się bić? <laughs> On cwaniaczy do mnie. Niech on tu podejdzie, nie?
Oj, sorry, sorry, sorry.
Au.
Ile serduszek?
Weź, bijesz mnie!
Ile serduszek?
Dużo! Ty, ja go zajdę od tyłu. Dziwnie to zabrzmiało, ale go zajdę od tyłu. A on się patrzy na mnie, weź, bo my się rozdzielamy, to jest głupi błąd.
Nie! Jezus.
Zostań tam, nie walcz z nim. Ja idę go zajść.
A, zaciupałem go.
Zaćpałeś go?
Jep.
Ej, został zabity przez Mara za pomocą pięści.
<laughs>
What the fuck?
Ej, to... <laughs> Dobra, nie wnikaj, ja go zabiję. Albo ty wzrokiem go
Nie! No to moje pięści.
Ty masz pięść jak Blitzcrank.
<laughs>
Dobra, ty masz zbroję, ja mam hełm.
No właśnie.
Ja mam coś lepszego.
Dobra, ja mam buty.
Dobra, przynajmniej zakrywa moją czapkę.
Gdzie ty polazłeś? Chodź tu za drzewa.
Znaczy... No już idę, idę.
Tam jest typek. Chodź tu.
W herę. W herę.
Tam gdzieś. Chodź.
Czekaj, bo mięso się zaraz skończy i nie będzie. Gdzie ta owca? Czekaj, ile osób jest w ogóle? Czekaj. 8.
A, kliknij.
Bez nas 6, tak? A w sumie no, lol.
Tu jest domek, ten domek jest zły, ale wiem, gdzie są tu skrzynki, pamiętam.
Znaczy, ja nie wiem, jak tu wejść, ja nigdy nie wiedziałem jakoś.
Oj, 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 uważaj, bo tu jest przepaść. Tam się schodzi z dołu, tam masz dźwignię, ja pamiętam.
No, tam była dźwignia i tam było, z tego co wiem, jakaś skrzynia. Dobra, skoczę sobie. Plum.
Kopiujesz mnie.
O, polishchocolate. No dobra, będę pisał, nie chce mi się.
Co polishchocolate?
Kojarzysz gościa?
No kojarzę gościa. Ej, czemu ten wilk ma czerwone oczy?
No to... Nie lubicie. O, mam taką samą zbroję co ty.
Weź spieprzaj stąd, dziadziu wilku zasrany.
Ale on cię nie zabije. O!
No on mnie denerwował.
Patrz, co ja mam. Ty masz buty, wiesz co, foch.
Czekaj, bo tu jest dźwignia. Nie ma.
Jak nie masz butów? Obcasy.
Nie, nie ma dźwigni.
Nie, to gdzieś była dźwignia.
Patrz. Wiem, tam.
Ja mam strzały, chcesz?
Tam sobie dam na tej wyspie.
Ale chcesz strzały?
Tak, tam. Chyba nie rzucisz mi do wody.
Jak nie?
No powiedz, że... No Jezus Marius.
<laughs> Marius.
Nie wyrzuciłeś tej strzały, nie?
Dobra, wiesz co, tam jest...
Chcesz umrzeć?
Nie.
<laughs>
Trzymaj.
Co?
Mięso.
Jej, będę snajper.
Dobra, wiesz co? Czekaj, masz mięso jakieś?
No.
To masz. Jeszcze to.
Lol.
Bo znalazłem.
Co to za
Znalazłem, dziś na drzewie leżało.
surowe śmieci mi dajesz? Ty patrz, tak krzywi głowę. O, jaki piesek słodziaczek, o jaja. Za mną. Ja się zakochał. Ty nie pchaj mojego psa!
Dobra, już idę, idę. Nie krzycz na mnie, bo się fochnę i ucieknę.
Zabiję cię, zaciupam cię. A, zły wilku.
O ty, popełniłeś zły uczynek. Papież cię dojedzie, zobaczysz.
Zrobił czerwone oczy.
Ej, crafting table. I tu skrzynia jest.
Lol. No tam wiem, zostaw ją, to jest moja, bo cię ustrzelę z łuku.
Ej, no dobra, to sobie bierz ją.
Moje.
Wiesz, to była też skrzynia chyba.
Steki.
Nie, nie była.
Ty nie umiesz znajdować skrzyni, ja po to szedłem.
Jest jeszcze...
Czemu te owce opanowały morze?
Nie wiem, jeżeli umiem liczyć, to jest jeszcze
Tak, tam jest jeszcze jedna
6 osób.
Co? A ją.
6 graczy jeszcze zostało. Ej, czy przypadkiem nie dmucha w mikrofon?
Nope. Ty, ja weszłem w jakieś dziury, nie? I tu są pochodnie. I schodzę na dół. Ja się bardzo będę...
Ej, ale jak ty wszedłeś? A, tędy. Górą, tak?
Stary, tu jest za ciemno, a tu włączam brightnessa. Uważaj, bo tu mogą być płytki.
Ej, może lepiej wyjdziesz stamtąd.
Zaraz, ja jestem hardcorem.
Może jednak?
Stary, ja idę w dół.
Ale tu można wyjść tędy, czy jak? Czekaj, ja idę z tobą.
Stary, ja już stąd nie...
Jeżeli ty masz umierać, to ja też. Kurde, ja tu nic nie widzę. Nie, dobra, wiesz co, ja stąd idę, bo... Jeżeli coś znajdziesz, to wiesz, to możesz mi oddać.
Stary, ja tu cały czas idę w dół. Ja bardzo patrzę się na nogi, bo to może być płytka.
No to się boję.
Co?
Boję się.
Stary, idę w ciemnościach.
Dobra, wiesz co, ja idę gdzieś
Nie, nie idź, poczekaj na mnie.
No okej.
Chodź tutaj.
Dobra, to ja zabiję owce, żeby łóżko zrobić.
Po co ci łóżko?
No bo to survival jest, to ty nie wiesz?
Co?
Jesteśmy na bezludnej wyspie.
Ale mnie w chuja zrobili. Tu nic nie ma. Tyle zapierdalałem, że mnie oszukasz, nie?
Tyle wygrać.
Żeby przegrać chyba chciałeś powiedzieć.
Nie, tyle wygrać.
Idę się wyżyć w lolu zaraz. Wezmę Blitzcranka pod AD carry i będę koksił. Haha.
Tak. Już grał Sorako AD carry.
Tak w ogóle gdzie grasz? Stary Soraka to mój ulubiony champion. Sorry.
Ale nie, Soraka to najlepszy support.
LOL, co to za noob jest? O, to ty.
<laughs> Co? Ja ci dam nop. Nop. Ej, to nie tędy. Nie, to tędy, dobra.
Dobra, ja będę pierwszy.
Mam zeza, ja mam zeza.
Dobra.
Dobra, gdzie my idziemy, bo my tutaj ciągle chodzimy w kółko.
Mam plan.
No, ty masz plan?
Patrz na mnie, patrz na mnie.
No i masz brązowe oczy.
Co?
Nie wiem.
Nie kłam.
Dobra, dawaj, idziemy na
Ty patrz, tu jest pole wyora, a nie.
pole. <laughs> Kurwa, moje pole.
Znowu te wieloryby tu pływają.
Lol, on pływał w powietrzu przez chwilę. Bo mi się zdawało.
Anteris.
Anteris. Anteris. Upsy.
Polish chocolate.
Polish naplet się mówi.
Ty patrz, tu jest exp jajeczko. Będę miał z moją jaję.
Wiesz co, ty będziesz rzucał jajkiem, a ja będę dobijał mieczem żelaznym. I będzie jako napisane... Będzie napisane zabicie jajkiem, nie wiem, czy jakoś tak.
Ty, chodź tu, chodź tu.
A to jest ciemność, ja się tutaj boję. Ej, tu nic nie ma. Jezu. Jezu, nie.
Jest! Jest!
<laughs>
O. Zostaw go, spróbuj go tknąć, nie? To jest moje dziecko.
Dobra, dobra, to sobie go bierz do koszyczka, czy gdzie.
Tytuł filmiku to jest Znalazłem kurczaka.
Jezu, miecz wyrzuciłem! A tu ktoś...
Mój.
Ale nie wiem jakim cudem, ja nie wcisnąłem Q.
Zginął!
Jezu, co ty zrobiłeś?
Zginął!
Wandalu jeden ty.
Miecz mi się wymsknął. Idę.
<laughs>
Uciekam od ciebie.
Dobra, dobra.
I tu jest skrzynka. LOL, mam projekt itemksy.
No co masz niby?
Oho. Oho, zobacz sobie, chodź, chodź.
Ej, kurczak twój. To trochę większy.
Co, większy?
Hmm?
Masz większego kurczaka?
Ej, lol.
Czemu gras jest pod wodą? To jest dziwne.
Gdzieś ty polazł? Czemu ty w drugą stronę polazłeś?
<laughs> Nie wiem.
Przecież nagrywamy odcinek.
Czekaj. No tak, ale to jest skrzynia.
No ale jesteś głupi.
Wiem. Ej, mam dwie enderperły.
Ty. Herman, to ty?
<laughs> O!
Daj jedną.
Masz.
Enderperłę, nie wełnę.
<laughs>
A jest. To jest do ucieczki, człowiek.
To wiem, to trzeba teraz taktycznie grać.
Chcesz zbroję? To łap, chodź. Masz.
Ej, mam lepszą. Po co mi?
Żartuję. Wiesz, że brązowa jest lepsza, tylko że ten. Ta jest bardziej wytrzymała. Dają tyle samo obrony. Takie to.
No z czego? Złoto lepsze i tak.
Nie.
Cicho, złoto i tak lepsze.
Jest gorsza. Może.
Wiesz co, Nolif i tak lepsze i tyle.
Wolf jest słaby. Ja jestem najlepszym parkurzystą. Niech mnie...
Zaraz będzie hejt na ciebie. Zobaczysz, wejdą ci na wszystkie filmy, dadzą łapkę w dół. Jak będziesz się z tym czuł.
A zobaczyć takiego parkura nagram, nie?
No stary.
Ty, jestem głodny. Zaczerpałem sobie steak.
Wiesz co, może jednak schowam ten mieczyk?
No, tak połazimy sobie, nie? Wyrwiemy jakieś dupeczki po drodze.
<laughs> Owieczki, chyba chciałeś powiedzieć.
To też. To też. <laughs>
<laughs> Dobra, to gdzie idziemy w końcu? Bo tutaj księżyc.
To jak ekstazy weźmiemy, to owieczki się przydadzą.
No, Herman, chodź, idziemy.
Jakich jestem? Ząbak! Pójdę z nim na palcówkę. Siema.
<laughs> Dobra, to ja idę na drzewo.
Ty, drzewo! Ale pająk mnie tu goni. Zaciupam go. Gin ty, chuju ty. Popierdolony gimbusie.
Szmatławcu.
To daj mi miecz.
Cześć, przyszedłem.
Idę do góry.
No srałem tam, uważaj.
Uj, ale wali.
<laughs> Je piekałem.
Coś ty wpieprzył.
Kapustę. Kwiatki.
Wiesz, że ci nasrałem do hełmu?
Skrzynki są odnowione.
Wiesz, że ci nasrałem do hełmu?
Jak ja sprawdzę. Jezus.
Idź, bo się skrzynki skończą.
Nic nie czuję, mam zatkany nos.
Gdzie jest
Jezu! Jezu! Spadłem! Prawie do lawy wpadłem, ja cię!
Jezu, jaki gimbus.
Pierdzielnik. Jakie?
Chodź, bo skrzynki się odnowiły.
Ale gdzie mamy iść? Bo ja nie znam.
Na środek, za mną.
O, siema.
Moja desko.
<laughs> Oglądałeś ten film? Czy tam za mną moje desko, a to taki samochód, takie deska poleciała, taka fajna. Czy to po...
Nie.
Nie, nie oglądałeś tego, ale to takie śmieszne trochę było. Dobra, nieważne, nie wiem opowiadać, jestem gimbusem. Jezu!
Ej, co ma czapać?
Jezu, creeper!
Gdzie?
Wybuch.
Mhm, kłamałeś. Ty mnie kłamiesz, zdrajco.
To trochę długo, źle poszliśmy taki szczegół.
Dobra, cicho.
Chodź tam, za mną.
Gdzie ty jesteś?
Pająk. Tu! Tam!
Czemu tutaj?
Tam w
Jezu, zaraz padnę.
stronę, gdzie pająka bijesz, chodź.
No biegnę. Ty, ja mam 4 serduszka, jeżeli się nie mylę. 4,5.
To jest słaby, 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 słaby.
Ty jesteś szwabem.
Powiedziałem, że jesteś słaby, a nie słaby.
3 osoby.
No zgubiłem środek mapy.
A... Ty jesteś szwabem.
Nie trafiłem w dziurkę, kurwa.
<laughs> Ej, to była skrzynia gdzieś. Tu jest na pewno gdzieś skrzynia.
Jest tam.
Moja, moja, moja! To idź!
Weź stąd!
Dobra, idę, idę. Ej, deathmatch jest za kilka sekund. Masz coś jedzenie szybko. Ej, nie bijemy się, dobra?
Spoko. O kurwa, pomóż mi! Za mną! Ja uciekam, uciekam.
Padłem, padłem, fuck!
Pieprzyć frajera!
Ej, padłem. Ja pierdzielę.
Oni się we dwóch biją, ale go zaczupię. Panie, won stąd!
Jezus. Lagozaury mnie atakują. Dobra, padłeś czy jeszcze nie?
Nie, no.
<laughs>
Chodź tu pan. Ale chuja! O kurwa, biegnij! Nie!
Co ty tam cię gwałcą czy co?
Kurwa, syn pierdolony.
Wygrałeś? Nie, przegrałeś, nie? Padłeś? Jebany gnój. Gdzie ty jesteś?
No stary, on miał cały żelazny set. Ja podbiegłem po itemy, bo on zabił kilku kolesia, miał full expa i wziąłem żelazne itemy. Chciałem spieprzyć, ale mi się sprint wyłączył. To, dobra, jestem koło ciebie. Stój, panie!
No, dobra, to ty masz takie gówniane oczki. <laughs> Z moją czapką. U mnie jeszcze choinka stoi.
Chodź, patrz, pójdziemy. Chodź za mną, chodź, chodź.
Gdzie?
Fajne miejsce na koniec filmiku.
No dobra.
Tylko ty musisz tam wejść.
Jezu, ja mam mało FPS-ów, ja tutaj nie wskoczę.
Wskoczysz tam, kurwa. <laughs> Jezus Maria, noby, wypieprzać mi stąd.
No i pan...
Ale gimbusy zostanę.
Jezus, prawie spadłem. Jezu.
Spadłem. Ale ja tam wejdę.
Jezu, też spadłem.
Wejdziemy tam. Wytrzymaj.
Pół godziny później.
Kurde. Bo tu mnie frajerzy zasłaniają drogę. Po co ich kaczą?
Nie. No bo są frajerami. Nie no, żartuję. Żartuję, no gdzie?
A może to twój widz nie właśnie go obraziłeś?
Żartuję, no powiedziałem.
Mhm, ty żartowałeś, ludzie, on nie żartuje.
Cicho, ty nie zrozumiałeś tej ironii.
Jezus Maria, ludzie, wypieprzać stąd! Nienawidzę, jak mi przecież przed twarzą.
A skąd wiesz, może to twój widz?
No moje.
Jak się z tym czujesz?
Moi widzowie to nie widzowie.
Moi widzowie to martwe suby kupione przez Allegro. Albo na Allegro.
Skoczyłeś tam?
Nie jeszcze.
Ty patrz, gdzie ja jestem, chodź tu.
Jezu!
No powoli, skup się!
Nie, 20 FPS-ów, skup się.
No zgub się. Bo możesz zrobić cięcie, jak tu wrócimy, to jeszcze się... Wtedy taka sekunda będzie tam. Można nawet mniej. Czekaj, się kawę napiję. Oh my god, czekaj, ja stąd pójdę dalej. Kur...
<laughs> Nie no!
Ja tam wejdę, spokojnie. No nie mów,
Ja pierdzielę.
że spieprzyłeś.
Spierdzieliłem niestety. Albo stety.
Nie no, my tam wchodzimy. Nie skończysz nagrywać, dopóki ja tam nie wejdę, albo ty.
Czekaj, włączę rejs minimapę, może trochę FPS-ów mi da.
Włączysz czy wyłączysz?
Wyłączę.
Po co włączasz?
Wyłączę!
A po co włączasz? Dobra, ja wlazłem.
No, chuj.
Myślałem, że to bany stoi.
Ty weź mnie przyciągnij jak tresz to swoją latarnią.
Już bym ją od tyłu wziął.
Co to za świnia przede mną stoi, jakiś jonek.
Jonek, spierdzielaj stąd! Wypieprzaj stąd, Jonek! Cześć tam, panie świna!
Jestem, jestem! Je!
Chodź, idziemy, chodź, chodź.
Ej, to jakieś... Nie mam persmisji.
Chodź.
Czy jakoś tak...
No nie, tam, tu.
Nie, no nie, tato!
Tu stań. I tak się patrz teraz na F5.
Ja tu byłem przed chwilą, znaczy ja byłem jak przed nagraniem. Dobra, to co?
No.
No.
No, pożegnaj się.
No to cześć.
Subskrypcję, w opisie macie link do mnie, do kanału. Tam wchodzić, subskrybować.
Nie, nie wpiszę. Nie, nie, nie. Macie nie subskrybować jego. Bo on jest brzydki, on ma brązowe oczy.
Ej. Chcesz zginąć? Ja ci zalajkuję filmik.
No dobra, to dobra. No to dobra. <laughs> No to dobra, to ci wpiszę to.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, wiecie co? No to będzie na tyle z tego odcinka i... Trzymajcie się. Aaaa!
A?
Nie, tak nie krzyknę. <laughs> Jezu, pół serduszka, dobra.
Nie.
Cześć.
Frajer.
Frajer?
<laughs>
<laughs> Yes.
Idę sobie poskakać.